Zapraszamy.
Na finałowy odcinek domówki. Kochani, sesja się zbliża, egzaminy trzeba jakoś zdać, więc mózg potrzebuje cukru, a w lodówce pustki. Jak mamy skombinować coś do jedzenia?
Kasia i Jasemin przygotowały dla nas iście prostudenckie pomysły.
W branży gastronomicznej często klasyfikuje się potrawy według ważnego dla większości konsumentów wskaźnika ceny do jakości. Niemniej jednak w pewnym kręgu społecznym wykreował się inny ważny parametr oceny produktów spożywczych, jakim jest wskaźnik ceny do ilości, nie bez przyczyny zwany także studenckim wskaźnikiem konsumenckim. Moimi dzisiejszymi gośćmi są przedstawicielki tejże właśnie grupy, które będą chciały pokazać, jak przy minimum nakładu uzyskać maksimum efektu, starając się przy tym nie chodzić zbytnio głodnym. Zatem zobaczmy, jak wygląda kuchnia oazowa wersja studencka.
Hejka!
Gośćmi w oazowej kuchni wersja studencka są...
Kasia? Jasne.
Co jest najbardziej charakterystycznego dla oazowej kuchni studenckiej?
To myślę, że taka minimalna porcja czasu, no i maksymalna porcja jedzenia, bo chodzi o to, żebyśmy byli najedzeni, żebyśmy mieli dużo siły no, na naukę, ale też inne rzeczy. No i żeby to po prostu nam smakowało i było jakoś ciekawe.
Zatem co będziemy dzisiaj przyrządzać?
Dzisiaj zajmiemy się specjałami diety próżniowej.
Jest piątek, koniec tygodnia, jedzenie się kończy, a głód nie. Dieta próżniowa polega na opróżnianiu lodówki w ciekawy sposób. Sprawdzasz, co masz w lodówce, sprawdzasz, czy to bezpieczne i mieszasz.
Dlaczego akurat te produkty wylądowały na stole?
Ponieważ, jak widać, wymagają już pilnego zużycia.
Co z nich zatem powstanie?
Dzisiaj proponujemy dwa dania, które przyrządzimy dość szybko i będą bardzo sycące, co też jest ważne w diecie studenckiej. Także dzisiaj planujemy zrobić chlebek bananowy oraz sałatkę z goframi z chleba.
No to do dzieła.
Trzy, prawda? Eee, Czy cztery? Siedziała tutaj i się uczyła i, i nie zauważyła, jak go zrobiłam rozmowę. To się nazywało... Czasami są takie sosy
No już. Że jest tylko w Kauflandzie.
Byłem w sklepie i za dwie...
To jest... No ona się ewidentnie użyła człowiek.
Tak, tak, ale to też... Kochani, wbijam widelec i degustujemy.
Wygląda obiecująco.
Smakuje równie dobrze?
Dokładnie tak smakuje. Słuchajcie, nasi widzowie nie wiedzą jeszcze, może wiedzą, ale im to powiem, że jesteście studentkami medycyny. I mam moje pytanie w aktualnie gorącym temacie. Jak to jest z tymi szczepionkami?
Myślę, że takim bardzo ważnym, bardzo ważną kwestią w tym czasie, ale też przy każdych wątpliwościach, jakie możemy mieć, czy to ze świata takiego bardziej zdrowotno-medycznego, czy różnych innych problemów, to jest przede wszystkim to, żeby nasze informacje czerpać z takich sprawdzonych źródeł, bo fake newsy o wiele szybciej się rozchodzą po świecie. Także myślę, że zasięgnięcie do takiej fachowej literatury to będzie taki pierwszy krok, który powinniśmy wykonać przed podjęciem decyzji. I myślę, że możemy polecić też takie sprawdzone źródło
To właśnie.
Tak.
wiedzy.
Sprawdzonym źródłem jest na przykład medycyna praktyczna, która jest stworzona przez lekarzy.
To jest strona internetowa.
Tak, dokładnie.
Także podręczniki medycznego świata to właśnie też stamtąd czerpią swoje źródła, także jak najbardziej dobre źródło takiej porządnej wiedzy. <laughs>
Super.
O nie, o nie.
W międzyczasie, jak zajadaliśmy się sałatką, upiekło się oto to ciasto bananowe, więc czas teraz je zdegustować.
Mega dobre. Z racji obchodzonego dzisiaj święta Świętego Jana życzymy Wam, nasi drodzy widzowie, radości spłynącej z przeróżnorakich rzeczy.
A z okazji nadchodzącego nowego roku życzymy Wam dużo bliskości, żebyśmy mogli zobaczyć swoje uśmiechy.
I żebyśmy dystans mieli tylko do siebie, a nie od siebie. <laughs>
I żebyśmy w przyszłym roku mogli się spotkać na tradycyjnej domówce wszyscy razem. Wszystkiego najlepszego!
Zuza, są święta, jest dużo czasu wolnego, ja szukam jakiejś nowej pasji. No, nie masz jakiegoś pomysłu?
Ja to na przykład gotuję, może taka pasja?
Nie no, dzięki Krzysiowi gotować to już umiem. A coś innego?
Chyba nie mam pomysłu. Yy, ale Rafał i Robert może mają jakąś inspirującą pasję?
Jak to jest być wodzirejem? Dobrze?
Czy dobrze? E, bardzo dobrze. Bardzo dobrze jest być wodzirejem.
Ja bym odpowiedział tak, że ja bym odpowiedział tak, że ym, to nie można powiedzieć, czy dobrze, czy niedobrze, bo gdybym miał powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, to odpowiedziałbym, że ludzi. Tych ludzi, którzy kiedyś podali mi pomocną dłoń.
Życie to taniec, życie to śpiew. Tak. To jest naprawdę mega fajne uczucie, takie dające potężnego kopa, kiedy się uczestniczy w takich najważniejszych wydarzeniach w życiu młodych ludzi, nie? No bo jednak ślub, wesele, no to jest naprawdę wydarzenie takie ło, nie? Raz w życiu i w ogóle podniosłe i, i uczestniczyć w tym, a nawet mało tego mieć tak duży wpływ na to wydarzenie, jakie ma wodzirej, no to jest coś naprawdę niezwykłego. Dzisiaj to wiadomo, pierwsze co robię, jak idę na jakieś wesele, robię to samo, nie? Wesele czy impreza jakąś czy coś, to...
Od razu szybki skan, nie? Mają takie kolumny, takie światełko, tu coś tego, sterownik, tu wszystko. Wszystko wiemy już od razu. Tak musi być, taka, taka branża.
Z czego czerpiecie największą radość? Jak mi siądzie coś, jakiś jest taki dobry, dobry element imprezy, że tam wszyscy są na parkiecie, jakiś dobry beat leci, nie, i tak dalej, i tak dalej, a ja jestem fanatykiem świateł i jak mi światła siądą idealnie, to jest kurde tak, że, że no, ja jakieś takie, wiecie, jakieś efekty włączę, albo jakieś takie, coś tak zamrugam, że jest mega.
O. No dobra.
Nie? I wtedy sobie myślę, wow.
No, dobra.
I no, to jest takie najbardziej, to, to mnie najbardziej cieszy.
To siedzi. To siedzi, to jest prawda, no. Co, z czego czerpię ja największą radość? Z mojej rodziny, z mojej żony, z moich dzieci. Z tego czerpię radość.
Życie to śpiew, życie to taniec.
Życie to taniec, życie to śpiew. Nie no, <laughs> dobra. Pytanie jest pewnie o, o tą radość taką wodzirejską, nie wiadomo, że no to podobnie jak u Roberta, nie? Jak coś tak siądzie naprawdę. U Roberta jak siadają światła, nie? Ja mam takie poczucie, bo ja prowadzę animacje, zabawy taneczne, jest takie poczucie, nie? Jak siądzie taniec, ale tak siądzie naprawdę, że widać po prostu, że ludzie mają W ogóle szaleją tam w tym tańcu, że im się to tak strasznie podoba, to jest zawsze taka energia, która wraca do mnie, nie?
Wow!
Ja jak prowadzę taniec, to w ogóle tam, no, w sensie po prostu wczówka jest taka, że nie ma opcji, nie? Mnie tam nie ma, jako mnie, Rafała Więckowskiego, jakby mnie ktoś o coś tam wtedy zapytał, to ja nie wiem, bo ja jestem cały w tym tańcu, tylko i wyłącznie ten taniec wtedy jest jakby dla mnie istotny, nie? Więc
Czy jest coś trudnego w wodzirejowaniu? Czy może jednak to jest praca idealna?
o,
Nie, nie ma nic trudnego. Wszystko jest spoko.
co w ogóle easy, nie?
No, nie, nie ma.
Jakie...
No chyba, że coś pójdzie nie tak.
No chyba, że coś pójdzie nie tak.
To, <laughs> no.
Nie no, słuchajcie, jest masa trudnych rzeczy w wodzirejowaniu. No co tu dużo mówić, to jest mega fajna praca, bardzo przyjemna, dająca dużo satysfakcji, ale to jest szalenie trudne, no. Jest trochę tych trudności, ale jak się to tak wszystko poskłada do, do kupy, to, to jednak wodzirejowanie jest fajne.
No.
No, <laughs> dobrze.
Najbardziej zabawna sytuacja yy, związana z byciem wodzirejami z Krakowa.
O rany. Akcja wyglądała tak, że w ogóle, to tak maksymalnie skracając.
Weszliśmy w ogóle na salę, poprosiliśmy tam o stół, w ogóle graliśmy tam z kapelą, w sensie nie tylko my byliśmy, tylko była też kapela góralska i poprosiliśmy o jakiś tam stół, żeby rozłożyć jakieś tam nasze klamoty i tak dalej i właściciel sali od razu do nas, nie, że y, jaki stół? Stół, powinniście mieć swój stół, y, czy ja wam coś, wy mi coś dajecie, nic mi nie dajecie, to czemu ja mam wam coś dawać, nie? No to wiadomo, nas wryło, ale pokornie nic się nie odzywamy, jakieś pan kelnerki nam przemyciły jakiś mały stolik bokiem i spoko, nie?
Stary mnie gęsia skórka złapała, jak wiesz.
No właśnie.
Facecie.
Później dalsza część imprezy.
Autętyk.
Coś się tam skiepściło w planie, nie? Że coś się tam poprzeciągało przy życzeniach czy coś, nie pamiętam już, ale coś się tam przedłużyło, nie? I podchodzi do nas pani kelnerka i mówi mi, e, pana wodzireja właściciel wzywa na kuchnię. Wzywa na kuchnię, to już słowo było rozbrajające. No to ja idę, nie? Poprawiłem frak i w długą przez całą salę. Przychodzę tam na kuchnię, jak gościu na mnie naskoczył. Co ty sobie wyobrażasz, ty tu wszystko psujesz, rządzisz w ogóle, w ogóle, w ogóle. Gada tam litanię całą do mnie wystosował. Ja zasadniczo nic się nie, wtedy do niego nie przerywam, nie tego wysłuchałem. W końcu skończył, mówię, proszę pana, ja pracuję tutaj dla pary młodej, a nie dla pana. To była decyzja młodej pary. I wyszedłem. I koniec, nie ma chłopa. Wracam, bladusieńki, po prostu. <laughs> Blady, zestresowany. Koniec końców skończyło się tak, że potem pani kelnerki do nas przysz- przyszły. Mówią tak, dzięki. Tak się wkurzył, bo one tam niestety za bardzo go nie lubiły też, nie? Tak się wkurzył, że wyszedł i do końca...
Ja się, ja się nie dziwię za bardzo specjalnie.
Wy... <laughs> Tak się wkurzył, że wyszedł i do końca wesela już nie wrócił. Miałyśmy spokój przynajmniej. <laughs> Także dzisiaj to wspominam ze śmiechem, ale wtedy to ojeju, ale byłem pospinany.
No, było przerąbane.
Strasznie.
A ja wiem, co ja jeszcze bardzo lubię. Jak są znajomi na imprezie, w sensie jakiś taki znajomy przyjdzie.
No, no. A, to w ogóle, tak, tak, to w ogóle jest wtedy.
Czy ten, i wtedy, wtedy fajne to jest.
Bo ja teraz, bo ja teraz doczytałem, że filmik ma trwać mniej więcej pięć minut.
No dobra.
Złota rada. Mądre słowo do widzów. Bądźcie kreatywni.
Moje podejście w ogóle do pracy wodzireja jest, jest, jest takie, że yy, trzeba to robić, jeśli, na, jeśli mnie to cieszy. W sensie po, powinienem to robić, jeśli mnie to cieszy. Jak mnie przestanie to cieszyć, to muszę przestać to robić.
Mhm.
I myślę, że taką radę sobie można śmiało zastosować do w zasadzie chyba każdego y, zawodu, czy każdej pracy, jaką się w ogóle wykonuje. Nie? W sensie jak cię to cieszy, to to jest twoje miejsce.
No.
Jak cię to nie cieszy, jak cię to nie spełnia, to i tak w tym nie będziesz dobry, to po co masz to robić, nie? I chyba tyle.
Taka pasja będzie dobra na domóweczki, jak już będzie można je robić.
A jak już wiecie, za czternaście godzin czeka nas narodowa kwarantanna.
Jeśli chcecie jakoś spożytkować dokładnie jedenaście godzin i dwadzieścia cztery minuty z nich, możecie wybrać się na przykład rowerem do Łodzi.
Cześć, nazywam się Gabrysia i dzisiaj będę waszą przewodniczką po Łodzi. Bardzo fajnie, że mogę was uprowadzić i na dwie minuty z Krakowa zabrać was do Łodzi, więc zapraszam.
Witamy w Łodzi. Pierwszym miejscem, do którego Was zabiorę, jest nietypowy przystanek tramwajowy. Na trasach tramwajów jest to po prostu Piotrkowska Centrum, natomiast łodzianie mówią na to miejsce dwojako: Stajnia Jednorożców lub Przesiadkowo. Jednorożec oczywiście był zainspirowany kolorowym dachem nad przystankami. Kraków ma smoka, Wrocław krasnoludki, a my mamy jednorożca. Obok stajni stoi również pomnik jednorożca. Widać nawet Urząd Miasta polubił tę nazwę. Zaraz obok mamy ulicę Piotrkowską. W skrócie Pietryna. Piękna ulica, przy której stoją stare kamienice. Jest to miejsce idealne na wyjście ze znajomymi, ponieważ nie brakuje tu barów i restauracji. Wieczorami to miejsce tętni życiem. Już mamy nawet założone ozdoby świąteczne, które dodają pięknego klimatu wieczorami. W Łodzi możecie zobaczyć nie jeden pomnik, tutaj dwa z Piotrkowskiej. Pasaż Róży to wąskie podwórko z tyłu kamienicy zostało wyłożone lustrzaną mozaiką. Autorką projektu jest Joanna Ratajkowska. Wygląd miejsca jest nawiązaniem do choroby jej córki autorki, Róży. Dziewczyna doświadczyła dramatu bycia niewidomą, jednak cała historia zakończyła się dobrze. Murale, ich nie trzeba opisywać, je można podziwiać. A oto po lewej stronie kościół łódzkich jezuitów. Wydry.
Łódzkie grubaski. Mural po prawej stronie to obraz Maryi. Siedziba Muzeum Miasta Łodzi mieści się w dawnym pałacu rodziny Poznańskich, jednego z najbogatszych rodów fabrykanckich dziewiętnastego wieku. Huk pracujących maszyn, kłęby pary i ludzki gwar. Pod koniec dziewiętnastego wieku w miejscu, gdzie dziś mieści się manufaktura, pracowała wielka fabryka. Manufaktura to obecnie atrakcja turystyczna, miejsce spotkań dla łodzian, raj dla smakoszy i wielbicieli zakupów. Tętniąca życiem i dobrą energią manufaktura bardzo szybko stała się wizytówką miasta, rozpoznawalną na równi z ulicą Piotrkowską. Dziś trudno wyobrazić sobie Łódź bez manufaktury, gdzie można na placu latem wylegiwać się na plaży, a zimą jeździć na łyżwach. Z ciepłego domu mam nadzieję, że spacer Wam się podobał. Oczywiście to nie wszystko. Mamy cudowny ogród botaniczny, basen fale, gdzie mamy super zjeżdżalnię, dworzec Łódź Fabryczny, na który nie zdążyłam dojechać, ale on też jest piękny i odnowiony. Wiele parków zieleni, nie jeden mural w naszym mieście, którego nie zdążyłam Wam pokazać, więc jeżeli chcecie zobaczyć jeszcze, jeszcze więcej naszej pięknej Łodzi, to zapraszam.
To już była ostatnia sekcja, a teraz na sam koniec zapraszamy Was na rozstrzygnięcie konkursu.
Z naszym słynnym filantropem
Przedstawicielem firmy Raven, Kamil Grzyb.
Kamil Grzyb.
Cześć. Chciałbym ogłosić wyniki konkursu na najlepszego domówkowego mema. Pierwsze miejsce, a co za tym idzie, niezawodny sprzęt firmy Raven wygrywa Jakub Urbanek. Moje gratulacje.
Serdecznie dziękujemy Wam za to, że byliście z nami przez cały ten pierwszy sezon domówki.
Jeżeli Wam mało, to zapraszamy Was również za tydzień na odcinek specjalny.
A teraz żegnamy się z Wami i życzymy Wam dalszego, bardzo dobrego przeżywania świąt i nowego roku.
Do zobaczenia!
Pa!